Dziękujemy! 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 Dziękujemy!
Na scenie czułam się bardzo dobrze, naprawdę, wszystko poszło po naszej myśli. Byłam bardzo szczęśliwa, bardzo zadowolona z występu. Myślę, że było odrobinę mocniej niż w półfinale, ale tak chciałam, żeby pokazać jeszcze ten mój mocniejszy pazur, który zawsze mam. Nie zostaliśmy wysoko ocenieni, ale takie jest życie, my jesteśmy zadowoleni bardzo z naszego występu. Wracamy do Polski, 1 czerwca koncert. Już za 2 dni w zasadzie mamy pierwszy koncert. Wracam do psów, do zwierząt moich kochanych. Pozdrawiamy przede wszystkim, dziękujemy Wam bardzo za głosy, za wsparcie, za ciepłe słowa, za pozytywną energię, naprawdę, bardzo doceniamy. Dla nas już ogromnym wyróżnieniem i spełnieniem marzeń jest to, że zostaliśmy w finale, bo tak jak Mateusz powiedział dzisiaj, że lata naszej pracy, ciężkiej pracy się opłaciły. Dziękujemy za tą cudowną, wspaniałą przygodę.
Na pewno nie powiedzieliśmy ostatecznego słowa.
Dokładnie. Pamiętajcie, że w tym roku wydajemy płytę i widzimy się na koncertach. Nie? No. <laughs> Pozdrawiamy, pa!
Żyje, żyje nam, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam! A kto? Kasia!